Witajcie, witajcie. Dzisiaj będzie takie nocne, nocne gadanie. Jeśli słuchacie tego w formie podcastu, to nie widzicie, ale jest już dosyć późno i jadę właśnie samochodem tutaj po nocnym Poznaniu i przygotowałem dla Was dzisiaj taki temat, taki <laughs> bardzo pod napięciem. Już o nim wspominałem w jednym materiale, ale wtedy, kiedy o nim wspominałem, to jeszcze nie spodziewałem się, że będzie to temat aż tak kontrowersyjny. Wtedy jakoś tak mi się to nie jawiło, że może być kontrowersyjne, a jednak te kontrowersje wzbudziło i słusznie. I już mówię Wam, o co chodzi. Być może będąc na LinkedInie, czy na Facebooku, czy tam w jakichś innych miejscach, w jakichś innych społecznościówkach, to zauważyliście te liczne teraz quizy. Na LinkedInie to chyba tak głównie gdzieś tam buduje zasięgi. I zabawa polega na tym, że jest jakiś fragment interfejsu. Zazwyczaj jest tak, że to jest dwa rozwiązania są porównane, które są takie dosyć... To nie jest tak, że jeden jest jakoś wyraźnie lepszy, a drugi wyraźnie gorszy, czy cokolwiek, tylko to są bardzo takie, jakby nieoczywista jest ta odpowiedź. No i tam pod spodem są oczywiście te ikonki do udzielania reakcji, no i to jest niby takie głosowanie, który element jest z jakiegoś powodu lepszy. Zazwyczaj jest też takie pytanie, który element jest lepszy. No i to, jak pojawiło się na LinkedInie, no to tam zasięgi i ilość komentarzy i tak dalej to po prostu wybuchły, nie? No, eksplodowały, można powiedzieć. Ja tam widziałem gdzieś takie wpisy, które miały tam, nie wiem, 20 tysięcy chyba zasięgu i chyba po kilka tysięcy reakcji. Nie? Także bardzo, bardzo intensywnie. Także zabawa taka no, zasięgowa, można powiedzieć. I to jest jakby główny cel, nie? Tak jakby od razu powiem. No i jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to mówię, kurde, fajne, nie? Zabawne. Fajny, fajny pomysł. Z jakimś takim zalążkiem może edukacyjnym, czy takim może edukacyjnym to jest duże słowo, ale z takim propagowania pewnego sposobu myślenia. To znaczy, że nad takimi elementami chociażby jak, nie wiem, dodawanie do koszyka, czy nie wiem, prezentacji atrybutów, nie wiem, kolorystycznych produktu, to że na tym można myśleć i że to myślenie jest w ogóle dosyć, dosyć zawiłe i że to może być w ogóle przedmiotem jakichś rozważań. Ja myślę, że wiele osób, wbrew pozorom, nie zdaje sobie sprawy, że to tak jest, nie? No bo po prostu, no, czym jest, nie wiem, projektowanie strony, projektowanie sklepu? Dla wielu, wielu przedsiębiorców to jest po prostu okej, przychodzi jakiś programista tak zwany, czy nie, lepiej, przychodzi jakiś informatyk, no i on coś tam robi, nie? I on sobie to po prostu rysuje i to jest zrobione i fajnie i potem pytanie, czemu to nie sprzedaje na przykład. Nie? Więc fajnie, że tutaj jest jakieś takie propagowanie w tym quizie, że jednak no, gdzieś tam jakieś myślenie o tym istnieje. I może to być dosyć ciekawe.
Ale co było dalej? Pojawiły się komentarze. Głównie czytałem te komentarze jakby pod swoim wpisem, który był właśnie w tym stylu, no bo też oczywiście dołączyłem do tej zabawy i wrzuciłem taki rodzaju quiz, żeby zobaczyć, jak to będzie. I oczywiście pojawiły się głosy dosyć mocno negatywne. I za które te głosy i za które te komentarze, także wszystkim, którzy je udzielili, dziękuję, bo były to głosy niezwykle wartościowe, wskazujące na pewną rzecz, że odpowiedzieć na to pytanie w tym quizie, to po pierwsze nie ma możliwości, tak? Ze względu na kilka powodów. Drugi zarzut był taki, że no to jest ogólnie dosyć płytkie potraktowanie tematu, no i raczej to jest farma tych lajków, czy tych reakcji i po prostu budowanie zasięgu, a w jednym komentarzu nawet padło, że to jest pompowanie ego. Aż tak daleko bym nie szedł, ale okej, jakby rozumiem zarzut i jakby w pełni się też z nim zgadzam, nie? Jakby no, cel tego jest głównie zasięgowy, no bo to jest taka zabawa społecznościowa, tak? To nie miało pewnie w zamysłach pierwotnych twórców, no bo też oczywiście to nie jest nic oryginalnego. Jakby wiele, wiele osób po prostu ten pewien schemat powiela, tak? Ten pomysł jakby jest kopiowany, no i jakby pojawia się tego coraz więcej, także to też nie jest nic oryginalnego. No i teraz co w tych zarzutach, co w tych komentarzach jest prawdziwego? Absolutnie 100% prawda jest taka, że żeby móc stwierdzić, czy dany design jest lepszy, czy lepiej wykonany, no to trzeba dużo, dużo więcej niż tylko zobaczyć, jak ten design wygląda. No bo mamy tak, kontekst całej tej sytuacji, tak? Co my właściwie projektujemy, dla kogo my tak właściwie to projektujemy i nie wiem, jaki problem chcemy rozwiązać, tak? Także jest bardzo dużo pytań, które można tutaj mnożyć, które oczywiście w przypadku tych quizów to absolutnie on tam nie jest podany, tak? Tam jest po prostu podany przykład jakiegoś tam rozwiązania graficznego, no i głosy, który lepszy, który gorszy, który coś tam jakoś tam ci się podoba, tak? Jakby próba znalezienia, jakby, bo są też takie komentarze, które biorą udział w tej zabawie na takiej zasadzie, że próbują jakoś dać jakiś argument, dlaczego wybrali tak, a nie inaczej. Jakby ta próba jakby jest zdana od razu na porażkę. Nie? Tutaj nie ma możliwości znalezienia takiego argumentu, ponieważ mamy za mało informacji na starcie. I to jest absolutnie, absolutnie słuszny komentarz, że tak właśnie jest i że to pod tym kątem jest dosyć płytkie. Nie? No jakby nie można wybrać tego w żaden sposób taki który byłby słuszny. Nie? I to jest jakby już takie podejście bardzo merytoryczne, podejście, które mówi już tak, jak to powinno być, jak powinno się myśleć o designie. Czyli, że on jest osadzony w jakimś kontekście, on jest osadzony dla jakichś ludzi, którzy mają jakieś cechy, on ma rozwiązywać jakieś konkretne problemy, a nie, że jest jakiś tam uniwersalny sposób, tak, i możemy sobie tam gdzieś zagłosować w ten czy inny sposób. Oczywiście myślę, że te komentarze też pokazały coś bardzo wartościowego, ale niekiedy jakby mówiły o tym dosyć ostro, a to jednak mimo wszystko była trochę taka zabawa, no jak to w social mediach, nie? No to są wpisy bardziej merytoryczne, są wpisy poważne, są wpisy, nie wiem, zabawne, są wpisy jakieś informacyjne, a to był taki wpis bardziej rozrywkowy, który myślę, że dalej mimo wszystko jakiś ten aspekt, o którym wcześniej mówiłem, taki edukacyjny, że w ogóle myślenie o takich rzeczach istnieje, to jakiś tam swój miał, nie? Więc jakby to też nie oceniam aż tak negatywnie. Ale jasne, można to zrobić lepiej i nawet były właśnie komentarze, jak to zrobić lepiej, jak te dane, jakieś właśnie powiedzieć coś więcej o kontekście, dla kogo to by miało być rozwiązanie i tak dalej. Czyli tak naprawdę na poważnie do tego podejść i tak naprawdę zrobić taką zabawę, ale już mocno merytoryczną. Bardzo fajny pomysł swoją drogą. Może nawet spróbuję swoich sił gdzieś tam w wolnej chwili, żeby coś takiego przygotować. Ciekaw jestem, czy faktycznie ktoś poświęci czas, żeby to wszystko przeczytać i zagłosować świadomie. Ale to na pewno naprawdę może być interesujące. Druga sprawa, która była podniesiona, no to właśnie to spłycenie tego. I tutaj też prawda, aż tak może bym się jakoś tam tym nie przejmował, bo myślę, że właśnie samo to, że gdzieś tam to się pojawia w świadomości, że o tym się myśli, może być jakaś wartość dla niektórych. Być może niektórzy spotkali się w ogóle z czymś takim pierwszy raz i to może być fajne. No ale ogólnie jasne, nie? No to nie jest jakieś, nie wiem, to nie jest, broń Boże, jakaś, nie wiem, metoda weryfikacji czegokolwiek, czy jakiejś formy badania czegokolwiek, nie? No to jest zabawa na socialach i teraz jeśli ktoś by miał takie wrażenie, że na tym polega UX, no i na tym polega projektowanie, no to faktycznie to dosyć szkodliwe by było, nie? Także no, może to mieć tą swoją mroczną stronę i z tym się absolutnie w 100% zgadzam, że może mieć tą mroczną stronę. I ta mroczna strona też dzisiaj widziałem w jednym komentarzu, jedna osoba pisała, że ktoś na jakimś spotkaniu, czy na jakiejś rozmowie z klientem, czy kimś, nie pamiętam teraz dokładnie, powiedziała coś takiego, że po co nam testy AB, skoro możemy to wrzucić na LinkedIn i dostaniemy, nie wiem, na przykład 5000 reakcji. No i to jest faktycznie już mroczna strona tej zabawy. Także, kurde, nie wiem do końca, jak to dobrze ocenić. Wydawało się być to taką niewinną zabawą, ale ta zabawa mimo wszystko ma swoją mroczną stronę, więc trzeba to naprawdę rozważyć, tego typu wpisy. I fajnie, że też pojawiały się jakieś takie perspektywy inne pod tymi quizami, które trochę to Na jedną i na drugą stronę gdzieś tam mówiły, jak można o tym myśleć i jakie to może mieć tam konsekwencje takie. Nie? Także bardzo, bardzo ciekawa sprawa i fajnie, że takie głosy się pojawiają, że pojawia się dyskusja wokół tego typu spraw, bo widać, że temat gorący. Także tak to wygląda. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia na ten temat, na temat tych quizów, czy one więcej robią szkody niż pożytku, czy może jest w tym coś edukacyjnego, a może jednak mimo wszystko to jest tylko nabijanie zasięgów. Dajcie znać, z chęcią poznam Waszą opinię, Waszą perspektywę na ten temat. Moją już trochę poznaliście, więc dajcie znać, z chęcią podyskutuję, może kolejny jakiś filmik na temat nagram, bo mimo wszystko temat bardziej złożony niż by się mogło wydawać. Także do usłyszenia w następnym materiale. Cześć!